E, cześć w piątek. E, dzisiaj zadanie jest takie, e, żeby połączyć e, kable sterujące. Już zacząłem wpinać i e, akurat według planu e, z tych dwóch blowerów e, mamy kontakty na remote status, e, remote control, czyli to jest start, and, start i stop. E, potem mamy dwa statusy, mm, czyli to muszę podłączyć. E, running status, run status e, jest już połączony i overload też jest połączony. Więc e, moim zadaniem jest dzisiaj e, właśnie to podłączyć. Już troszeczkę e, zrobiłem programu wcześniej. E, I tu akurat e, są wyjścia cyfrowe. E, tu akurat na dole widać e, wyjście na call to run, e, czy do blowera pierwszego, tutaj do blowera drugiego, czyli e, to jest mój start i stop. E, oraz tutaj e, oraz e, tutaj na drugim rysunku e, o, tu, tutaj jest, e, jest e, running status, overload na pierwszy i drugi e, blower, także to jest połączone. No i tutaj są e, mm, puste e, kontakty, e, które wykorzystam na statusy. E, także to też będę musiał zaprogramować, a e, prowizorka a prowizorka e, na alternację e, wygląda w ten sposób. E, to trzeba będzie dopracować, ale ogólnie to jest e, set points, set point na, e, na alternację, czyli tutaj mogę sobie wprowadzić na przykład e, dwie godziny e, i tutaj jest e, pokazany czas, który upłynie. E, remain time, czyli tu są e, hours i minutes. No i tutaj mogę sobie e, załączyć timer, e, załączyć e, blowery. Także tak to wygląda prowizorycznie. Troszeczkę testowałem wczoraj. Działa to dzisiaj, jak po prostu podłączę e, wszystkie kable. E, No to przetestuję to, zobaczę, czy, czy właśnie akurat będę mógł kontrolować blowery. Jest jeszcze um, do końca nie wiadomo e, z tą alternacją, e, kontrolowaniem czasowym. E, być może operator będzie chciał e, wpisać e, odpowiedni set point i uruchomić blowery o odpowiedniej godzinie, więc to być może zaprogramuję. Dodam jeszcze tutaj dwa set pointy dla operatora na włączenie, na przykład o siódmej i wyłączenie załóżmy o czternastej i plus do tego jeszcze alternation tam, alternation set points i to wszystko będzie połączone razem, ale to jeszcze tak do końca nie wiadomo, być może tylko to zostanie, to co tutaj jest, to co przygotowałem. No i, no i takie zadanie na dzisiaj jest. W taki sposób już troszeczkę kabli uporządkowałem, pospinałem je po prostu takimi zipkami, żeby to ładnie wyglądało. No i co? No i pod koniec dnia na pewno będą testy. No oczywiście, jak to zawsze bywa, żeby był klient zadowolony, trzeba sprzątnąć po sobie te wszystkie po prostu śmieci, które tutaj zostawiam z, z mojej drukarki i resztę kabli trzeba ładnie tutaj wysprzątać. Zawsze tak robię i klienci są zadowoleni. No więc tyle. Tyle pracy na dzisiaj. Piątek. Mam nadzieję, że dosyć szybko to ogarnę i no i do domu.